Hej, siemaneczko moi kochani widzowie, z tej strony Patryk Taksi ZRT Malinowski, witam was serdecznie w kolejnym materiale na moim kanale, a dzisiaj opowiem wam, jak wczoraj straciłem, kochani, 200 energii, 4 doładowania energiczne w Hero Zero, a ja to straciłem. Dobra, nieważne. No, ale kochani, chciałbym wam, słuchajcie, to opowiedzieć. Przy okazji poruszymy sobie też inne tematy, także zachęcam was do zostawienia łapeczki w górę, jeżeli nie masz jeszcze konta. Tej, byku, jeżeli nie masz jeszcze konta, link w opisie, rejestruj się, mordeczko, ponieważ, słuchajcie, serwer jest nowy, dopiero wystartował, PL23, zapraszam serdecznie, kochani, ja już mam 155 poziom, a więc żeby nie przedłużać, poproszę intro i zaczynamy.
Ej, chcesz być na bieżąco? To uderz w dzwona!
Okej, kochani, słuchajcie, zanim opowiem wam, dlaczego straciłem wczoraj 200 energii, słuchajcie, to chciałbym wam opowiedzieć najpierw, że to, co mówiłem na poprzednim materiale, w sensie z użyciem tego, słuchajcie, młotka amnezji, to nie działa tak, że wy w misjach, słuchajcie, atakujecie z rzutkami. Pomyliłem się, słuchajcie, ponieważ tego nie ma. Za to działa to, słuchajcie, w inny sposób. Jak widzicie, mamy teraz misję walki. I kochani, słuchajcie, dowiedziałem się, że po 30 trafieniach, w sensie, jeżeli traficie, słuchajcie, przeciwnika 30 razy, bądź uderzycie, to słuchajcie, wtedy zadajecie za 31 razem jego cios, słuchajcie, który zniszczy całe jego HP. Ja chciałbym to zobaczyć, ponieważ jeszcze, słuchajcie, sam tego nie spróbowałem, ale jak widzicie, kochani, to nie jest tak, że zadajecie obrażenia z rzutkami. Nie, wy, słuchajcie, też na tych misjach nie macie rzutek, a po prostu po 30 razach, słuchajcie, a te 30 razy, słuchajcie, zdarzy się na pewno. No bo macie, słuchajcie, bardzo dużo HP i bardzo mało damage'a, no to 30 razy na pewno się zaatakujecie. No i zobaczcie, czekamy. Cały czas czekamy, zobaczymy po którym razie, słuchajcie, no ja oczywiście tego nie liczę, tak, ale już tam z 10 było. W ogóle wasze zdrówko, kochani, lekka popita musi być. Ale piękna, słuchajcie, herbatka naprawdę na gardło. Herbatka, słuchajcie, z miodem, z cynamonem, z cytryną, słuchajcie, naprawdę. A, o tak, kochani. Na gardełko, słuchajcie, nie trzeba żadnych, polecam serdecznie, naprawdę, nie trzeba, słuchajcie, żadnych leków, innych pierdół, tylko wystarczy, że zrobicie sobie taką herbatkę, działa turbo. Dobra, zaatakujemy go dzisiaj tym krytycznym ciosem, czy raczej średnio? Dobra, ile było? Kto liczy? Już z 20 razy było na pewno. Dobra, liczymy 21, 22, 23, jest, ale biją się cały czas. Dobra, 24, 25, 26, 27, 28, 29. No dawaj, Taksuś, dawaj. 30. No i teraz powinien być ten... Nie, to nie ten jeszcze cios? Ej, nie, serio. Ile? Nie zaatakowaliśmy go jeszcze 30 razy? Ej, bo ja nie wiem, teraz słuchajcie, już się tak zastanawiam, czy to działa, czy nie działa. No dobra, poczekajmy. O! Widzieliście? Widzieliście, kochani? Zaatakowałem go za 17 tysięcy ponad razy i to był ten 31 cios. I zobaczcie, ja mam, słuchajcie, tyle AP, a on dostał po prostu w trymbol, nie? Dlatego tak to teraz działa, to już nie działa tak, że wy atakujecie z rzutkami i tak dalej, nie? No ale myślę, że spoko opcja. Dobra, także super, że to pokazałem, słuchajcie, chciałem się poprawić, ponieważ nie lubię być, słuchajcie, taki, że mówię jakąś nieprawdę, chciałem wam to sprostować i mam nadzieję, że sprostowałem. Dobra, słuchajcie, jak to było z tą energią wczoraj? Generalnie, słuchajcie, akcja była taka, że wstałem dość późno, wstałem, słuchajcie, koło 14, ponieważ byłem mega zmęczony. No miałem, słuchajcie, też imprezę, no nie powiem, nie będę wam tam ściemniał, troszeczkę, słuchajcie, chciałem zwyczajnie się odstresować od tego wszystkiego. Mam bardzo dużo spraw związanych, słuchajcie, z załatwianiem mieszkania teraz. Nie wiem, czy kupować swoje mieszkanie na kredyt, słuchajcie, ponieważ musiałbym wziąć, no, 100 tysięcy kredytu. Jest to ogromna suma, ale słuchajcie, z drugiej strony za wynajem trzeba płacić tyle, że w sumie tyle samo wyszłoby mi z kredytem i tak dalej, ale wiecie, to jest wyrok na 30 lat, nie? Więc no nie wiem, powiem szczerze, serio, zastanawiam się, słuchajcie, zastanawiam się calutki czas i tak dalej, co z tym zrobić i no, musiałem się odstresować. No ale dobra, jak to było, słuchajcie, wstałem około godziny 12, żeby wam nie skłamać, no jak na mnie, słuchajcie, to jest już późno, nie? Bo staram się, słuchajcie, wstawać wcześniej, jest dużo rzeczy do ogarniania, treningi, ale słuchajcie, postanowiłem się wyspać, bo ostatnio bardzo mało spałem. No i sobie, słuchajcie, wychillowałem, wstałem sobie naprawdę jak nowonarodzony, nie piłem alkoholu, żeby nie było, nie pijam alkoholu, słuchajcie, do końca kwietnia, bo słuchajcie, jestem na docince. No i słuchajcie, no wstałem około 12, miałem już sprawy do załatwienia, więc nie wchodziłem, słuchajcie, z rana na Hero Zero. Miałem naprawdę bardzo dużo spraw do załatwienia, słuchajcie, tutaj trening, tutaj coś. No i słuchajcie, wolny byłem od godziny mniej więcej 16 do godziny, słuchajcie, 17. Porobiłem troszeczkę misji za ten czas, no ale słuchajcie, no nie da się zrobić wszystkich misji w takim czasie, nie? No i słuchajcie tego. Wieczorem postanowiłem, że po 20, słuchajcie, usiądę i zrobię po prostu wszystkie misje, nie?
No i okazało się, słuchajcie, że jest akcja spontan tak zwana, że słuchajcie, dzwonią do mnie moi znajomi i Patryk, dawaj tutaj wyjście na bilard. Ja mówię, no wiecie co, ja mam jeszcze trochę do porobienia, nie? Do 21 porobiłem ileś tam misji, ale też naprawdę niedużo, bo jeszcze musiałem z czegoś tam, słuchajcie, wziąć te oczywiście nie z bohaterskich czynów, bo tutaj jest cały czas one ukryte przeze mnie. No ale dobra, nie? Słuchajcie, i poszedłem w końcu i słuchajcie, zostawiłem tak sobie 4 do ładowania, resztę porobiłem i słuchajcie, wiecie jak to się kończy na imprezach, nie? Jak taksusia, słuchajcie, zapraszają, naprawdę taka dobra ekipka zaprasza mnie na tego, to się kończy już, słuchajcie, tylko w jeden sposób. Ja oczywiście, kochani, godzina 3 rano, zażygany, słuchajcie, pod stołem, taka błyskawica, słuchajcie, na całym tym, na całym oczywiście, słuchajcie, na całym stroju. No masakra, słuchajcie, musieli mnie prowadzić jak dalej, także, no, że to tak ujmę, no, nie udało się zrobić tych misji. I słuchajcie, w ten sposób straciłem, w taki głupi sposób, straciłem, słuchajcie, 200 energii wczoraj, także naprawdę mega tego żałuję. No ale słuchajcie, zdarza się tak, nie? Ja powiem wam szczerze, teraz też muszę troszeczkę zwyczajnie chillować, nie? Bo jak ja, słuchajcie, będę rozkminiał nad tym wszystkim cały czas, to po prostu mózg mi się zlasuje i nie będę miał, słuchajcie, na stream energii, a właśnie jutro jest stream na strumyk, na których, słuchajcie, musicie wejść po prostu wszyscy. Zapraszam serdecznie i słuchajcie, no trzeba się relaksować mimo wszystko, no, nie wszystko, słuchajcie, kręci się wokół pieniądza, wokół tego, co macie do zrobienia, dbajcie o swoją psychikę, nie? Tym bardziej, że jesteście jeszcze młodzi i wiecie, nie przejmujcie się aż tak sprawdzianami. Sprawdzian, słuchajcie, da się poprawić. Jeżeli macie, słuchajcie, ważniejsze rzeczy do zrobienia, no to słuchajcie, zróbcie te ważniejsze rzeczy do zrobienia. Jeżeli sprawdzian jest najważniejszy, to oczywiście skupcie się na tym sprawdzianie, ale pamiętajcie, żeby sobie nie było tak, że słuchajcie, przy każdym sprawdzianie odmawiacie sobie, nie wiem, wyjścia z kolegami i tak dalej, bo to jest, słuchajcie, bardzo słabe podejście, serio. Czasem trzeba po prostu wyjść, zrelaksować się, wychillować, słuchajcie, zresetować i naprawdę wtedy dużo lepiej się myśli, nie? No. Ale kochani, oczywiście nie musicie lecieć tak jak ja, nie? Że wiecie, ja generalnie jestem człowiekiem, którego, słuchajcie, namawiać trzeba tylko na pierwsze piwo. Na drugie już, słuchajcie, mnie nie trzeba namawiać, nie? Więc no, niestety są i takie oczywiście kwestie gdzieś tam, słuchajcie, no śmieszkowate i tak dalej, nie? No ale słuchajcie, dzisiaj oczywiście to nadrabiam, ponieważ jest godzina 16, a już mam wszystkie misje zrobione, treningi już dzisiaj też wszystkie zrobiłem, tylko odebrałem jeszcze dodatkowo z czynów, więc tych trenów robię jeszcze więcej. Więc no, luźniutko, luźniutko, to powolutku idzie do przodu, więc no mówię, dzisiaj nadrabiam.
I słuchajcie, postaram się to, znaczy, no wiecie, te 200 energii przepadło, tak? Właściwie to 150, bo 50 jeszcze dzisiaj odzyskałem z magazynu, nie? No ale mimo wszystko jednak, słuchajcie, zdarzają się takie sytuacje. Fajnie, że jest ten magazyn, że wiecie, no czasami nie jestem w stanie czegoś zrobić, tak? No to super, że to jest i że mogę to po prostu nadrobić w jakiś sposób. W ogóle mamy już tylko 200 oponek, za chwilę trzeba będzie leciutko oszczędzać. Kończę teraz, słuchajcie, magazyn robotów. No i nie mogę się doczekać, aż w końcu, słuchajcie, zrobię tą nową miejscówkę, słuchajcie, i tutaj powstanie centrum spekulacyjne, żeby po prostu redukować cenę, słuchajcie, kosztów ulepszenia tego wszystkiego, bo to jest naprawdę ogromne, nie? Te, słuchajcie, ulepszenia kosztują za dużo kasy i zwyczajnie, słuchajcie, to się nie opłaca, tym bardziej, że, słuchajcie, będę niedługo zaczynał zbierać już 100 milionów, więc, no, trzeba z tym czekać, nie? Dobra, 160 poziom, czy się uda? 10, 10... O Jezu, a ja go atakuję bez tego. Co ja robię najlepszego? Ustawienia stroju. To jest reszta, tak? Dobra. Misję i ten tutaj się odznaczyło, tak? Automatycznie, tak, dobra. A ja go atakuję tym słabym tym, masakra. Dobra, czy mamy szansę wygrać? Niewielką, niewielką, aczkolwiek wygraliśmy, więc kochani, no, szanujmy się, szanujmy się. Dobra, lecimy dalej, 162 poziom. No tutaj się nie udało, możemy go jeszcze raz spróbować dziabnąć. Dzisiaj już wszystkie pilociki też, bateryjki w sensie wykorzystałem, więc no. Dobra, i tutaj jeszcze koleżkę sobie dziabniemy. Udało się, kurczę, super idzie dzisiaj. Dobra, ósemeczka, 165. Ja czuję, że on jest do wzięcia, kochani, gruba z kanapeczką jest do wzięcia dzisiaj, tak czuję, pa, pa, pa i cyk, wzięty, eluwa, pozdrówa, mordeczko. Dobra, 168. Jest! Bodyguard na strzała zszedł, ja cię kręcę. No i tutaj już z tym to będzie bardzo ciężko. On ma 175 poziom, a ten koleżka, który tutaj ma? Obstawiam 165. 160. To luźniutko. Powinniśmy, słuchajcie, spokojnie jeszcze tutaj kilka tych rozwalić. No ale wiadomo, troszeczkę oponek będzie jednak trzeba zmarnować. Fajnie, że dostaję rzutki za nich. Oj, to tutaj, dobra. Dobra, jeszcze tego robota rozwalimy, co? Tak. Świetnie. 166. T-Rex dostał oczywiście również, Elówka. 170, no już tutaj będzie bardzo ciężko, dobra. Zostawiamy, spoko, ja dostałem, słuchajcie, kilka rzutek i z tego powodu się cieszę, ponieważ, słuchajcie, te rzutki u mnie ostatnio lecą, no tak, że to tak ujmę szybciutko.
No przez to, że słuchajcie, dużo ataków wykonuję, tak? Na wszystkich i staram się, słuchajcie, tego też pilnować. Dobra, pozdrawiam calutką swoją drużynkę. Co tutaj jeszcze? Treningi, dobra, treningi mogę sobie dzisiaj odebrać już w tym momencie, bo wiem, że wyrobię się z ich zrobię. No dobra, może tego już na razie nie będę odbierał. A jak tu z trenami stoimy, słuchajcie? Jeszcze 12 trenów dzisiaj to luźniutko, mordeczko. Właśnie, co do treningów, kochani, ile ja treningów zrobiłem? Trening wykonany 900 razy prawie, o kurcze. No to już, słuchajcie, także to tak ujmę na grubości, nie? Okej, spoko. No dobra, tutaj tak już nic nie zrobię, bo mam jeden energii. Właściwie, no to możemy, słuchajcie, porozdawać sobie statystyki, myślę. Pyk, pyk, pyk. Słuchajcie, dajcie mi znać w komentarzu, bo mnie to bardzo ciekawi, od którego levela, słuchajcie, wy na przykład zaczynacie zbierać 100 milionów. Bo ja, słuchajcie, szczerze to nie mam pomysłu obecnie. I no wolałbym, słuchajcie, się po prostu dowiedzieć tego od was, nie? Dobra, tutaj jeszcze możemy, słuchajcie, nawet w tą możemy rozdać w tą siłę, bo tam jeden czy dwa punkty nie zrobi mi kompletnie żadnej różnicy obecnie. Dobra, pyk, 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 świetnie. Dobra, okej, super. Także hajsik mamy rozdysponowany. No mogę chyba jeszcze raz tutaj, co? Siądzie jeszcze raz? Tak, siadło jeszcze raz. Stroje. Ze strojami też już wszystko jest ok. W ogóle, kochani, na następnym odcineczku będziemy musieli poruszyć sobie bardzo ważny temat. Temat, słuchajcie, Akta 2, bo Akta 2 niestety przeszło i słuchajcie, ta dyrektywa 13, czy tam podpunkt jakiś 13, artykuł, przepraszam, 13, słuchajcie, to jest straszne, nie? Ale będzie trzeba o tym pogadać na następnym materiale. Ja oczywiście, kochani, nie poddam się, będę nagrywał dla was cały czas, żeby nie było. Także no. Dobra, a na ten odcineczek, słuchajcie, to by było na tyle. Ja dzisiaj zrobiłem wszystko, nie mam już, słuchajcie, nic więcej do robienia. Przeczytam oczywiście kilka wiadomości od was, wiem, że to lubicie, także oczywiście lecimy z temacikiem. Dobra, no oczywiście mam już tyle wiadomości od was, że przeczytać tutaj cokolwiek to będzie ciężko. O, no ale dobra. Hej byku, czemu nie masz drużynki? Kiedy to było? A, że z tego. Siema byku, co tam, kiedy odcinek? Kamilek, odcinki wstawiam przynajmniej 3 razy w tygodniu. Przynajmniej staram się, nie? Jestem wielkim fanem, pozdrowisz. Pozdrawiam Moedo, pozdrawiam mordeczko. Pozdrowisz na odcinku, mordo. Rowinek, pozdrawiam cię, mordko. Olek 121, elo, siemka mordeczko, siemka, siemka. Awokado, siema, ja twój widz. Miło to słyszeć, awokado, pozdrawiam. Adaś Dzicz, elo taksi, pozdrowisz Topson. I przy okazji powiesz, czy mam dobre względy na to konto 40 zł. Adaś Dzicz, ja nie oceniam niestety statystyk, mordeczko, na razie. Żółwik dla ciebie, dziękuję.
Ecko, nie oceniam statystyk, ale pozdrawiam cię, mordeczko. Elo Kuba Gumka, elo mordo, siemaneczko mordo, mordo, siema, oceń staty, nie oceniam na razie statystyk, mordeczki. Trójek, siema taksi, pozdrowisz, pozdrawiam. Dobra, mordeczki kochane, do zobaczyska w kolejnym materiale, trzymajcie się, piszcie do mnie, zostawcie łapeczki w górę, jeżeli macie jakieś pytanka, sekcja w komentarze i do zobaczyska, trzymajcie się, yo!
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it in life. In school they never taught ya. Dreams of my own, I've been working from home.